Witam serdecznie w kolejnym odcinku programu 9 minut na trzeci sektor. Dziś program niezwykły, z bardzo intrygującymi tematami, informacjami, nazwami. Moimi i Państwa gośćmi są wychowankowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 2 w Elblągu, Tomek i Wojtek i ich wychowawczyni pani Marzena Żachowska. Witam Was bardzo serdecznie w naszym studiu.
Witamy.
Witam.
Proszę powiedzieć, Pani Marzeno, co jest takim głównym celem działania Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Elblągu?
Ośrodek Szkolno-Wychowawczy nr 2 w Elblągu, zresztą tutaj po sąsiedzku, przy ulicy Polnej, jest to ośrodek, jest to instytucja, w skład której wchodzi szkoła podstawowa numer 2 oraz grupy wychowawcze. Kiedyś nazywało się to internatem, teraz grupy wychowawcze. W szkole są to klasy 1-6 oraz oddziały edukacyjno-terapeutyczne. Grupa wychowawcza jest to miejsce, w którym mieszkają dzieci. Dzieci, które pochodzą m.in. z Elbląga, ale głównie z terenów okolicznych, z Pasłęka, z Braniewa, z małych miejscowości, dzieci, które mają trudności z dojazdem i u nas po prostu jest im dobrze. W naszym ośrodku są dzieci z upośledzeniem lekkim i umiarkowanym. Fajne grono, wesołe dzieciaki. Tomek jest uczniem innej szkoły. Tomek jest uczniem szkoły przy ulicy Kopernika, ale mieszka u nas, tak jak pozostała jeszcze 11 dzieci, umieszczone decyzją sądu. Zamiast w domu dziecka mieszka u nas, o tak.
Wiem, że w tym roku ośrodek zaczął już realizować, ale też za chwilę podejmie się realizacji bardzo nietypowych projektów. Ja sobie pozwolę zerknąć, żeby się nie pomylić. Pierwszy projekt ma tytuł Na tropie piaskołaza i sercówki. Edukacja ekologiczna dzieci i młodzieży. Drugi równie magiczny i intrygujący. W magicznym świecie rzęsorka, rzeczka, edukacja leśna dzieci i młodzieży. Powiedzcie mi panowie, co to są te takie nietypowe nazwy? O czym te projekty mówią? Czego wy się tam uczycie?
Co to jest piaskołaz, chłopaki? Co to jest sercówka? Śmiało. No, Wojtek?
To takie
No.
w środku takie
Małże, tak?
małże.
Gdzie możemy spotkać takie małże?
Na plaży, na piasku, nad morzem.
Nad morzem, tak? To są nasze bałtyckie małże. Znaczy małży nie spotkamy, ale spotkamy muszelki. Wielu z nas depcze po nich po plaży, nie zdając sobie sprawy, że mają takie fajne, magiczne nazwy typu piaskołaz, sercówka, rogowiec. Można znaleźć muszelki omułka jadalnego na przykład. Tak?
Tak.
Czyli tak naprawdę to wszystko to, co nam morze wysypuje na brzeg i możemy spotkać i co tak usilnie, jak jesteśmy dziećmi, zbieramy sobie do koszyczków.
Tak.
Super. Czym zajmują się te projekty? Jakie są ich główne cele działania? Jakie macie plany na najbliższy czas?
Tak, opowiemy najpierw o pierwszym projekcie, więc jest to Na tropie Piaskołaza i Sercówki. Projekt zakłada bardzo dużo fajnych rzeczy. Część już zrealizowaliśmy, prawda? Na przykład był to konkurs Kartka za wodę, o tak.
Tak.
Konkurs, który kierowaliśmy między innymi nie tylko naszych wychowanków, ale wychowanków świetlic karanowskich w Elblągu. Dzieci tworzyły kartki wielkanocne, które potem mogliśmy sprzedać, a za uzyskane pieniążki przesłaliśmy do PAH, tam gdzie się buduje studnie, więc taki nasz wkład w budowę studni w Afryce.
Super. Pomagacie innym.
Tak? Co jeszcze zrobiliśmy? Byliśmy nad jeziorem Drużno. To było w Święto Wody. Tu chłopcy pamiętają, fajnie było? Gdzie pojechaliśmy?
Tak, fajnie.
Gdzie pojechaliśmy?
Na rzekę Drużno pojechaliśmy.
Nad jezioro Drużno, tak?
Super. I co tam robiliście?
Mierzyliśmy powietrze
Temperaturę powietrza, tak?
i wodę,
Co jeszcze? Mieliśmy ze sobą lornetki. Tomek, co patrzyliśmy, co oglądaliśmy?
lornetki.
Ptaki.
Ptaki podglądaliśmy, tak? A jeszcze w tych małych pojemniczkach?
Takie były jakieś robaczki, takie malutkie.
Super.
Tak.
Obserwowaliście robaczki? Odgadywaliście? Co to za robaki?
Tak.
Super. <laughs> Fajnie, dużo wiedzy w tym wszystkim.
Dużo wiedzy, chociaż rozumiemy, że nasze dzieci no pewien zasób, a potem różnie, ale przede wszystkim chcemy uczyć wrażliwości. Wrażliwości na wszystko, bo jeżeli nauczymy wrażliwości na świat, na przyrodę, to nauczymy na człowieka, na kolegów, na rodziców. Myślę, że często skoro te dzieci są z terenów okolicznych Elbląga, mam nadzieję, że taką wiedzę, umiejętności, to poszanowanie przyrody przyniosą dalej, na przykład do domu.
To już za Wami, ale tutaj zanim włączyliśmy kamery, to rozmawialiśmy, Tomku, o jakimś wyjeździe, który z Was czeka niebawem. Możesz powiedzieć, gdzie się wybieracie?
Gdzie jedziemy? Poniedziałek?
Do piasków.
Do Piasków. Co będziecie robić w Piaskach?
Będziemy mieć zajęcia.
O przyrodzie, o ptakach,
O drzewach, tak?
o roślinach.
Super. Lubicie te zajęcia?
Tak.
Co jest w nich najfajniejszego?
Mnie się podoba, że tak rozkwita na przykład kwiat, że róża. Takie,
Wojtek jest w ogóle takim miłośnikiem, a on, jeżeli gdzieś jedziemy, on pilnuje, żeby nikt niczego nie połamał, niczego nie zniszczył, a jeżeli coś się dzieje, to szybko opowiada, tak, że dzieje się krzywda.
tak.
Taki wrażliwiec mały, ale to jest takie fajne, to jest cenne u dzieci.
Super.
Jakie jeszcze działania? Co więcej? Bo rzeczywiście tych projektów Wasz ośrodek od wielu lat realizuje wiele, bardzo różnych i inwestycyjnych, i właśnie takich skierowanych do Waszych podopiecznych. Co w ramach tych dwóch z tymi magicznymi nazwami jeszcze oferujecie i swoim wychowankom, ale też wiem, że innym osobom?
Już jesienią, jeszcze tego nie ogłaszamy, ale jesienią będziemy organizować taki miejski konkurs plastyczny w magicznym świecie Rzęsorka Rzeczka właśnie. W ramach projektu będzie bal jesieni, więc masę takich rzeczy. Ważne jest, że mamy do tego wsparcie, o tak, bo Nadleśnictwo Elbląg wspiera nas w działaniach, pani Teresa Miłoszewska ze Światowida, no ale przede wszystkim mamy wsparcie dyrekcji, innych nauczycieli, dużo chętnych dzieci do takich działań i to jest takie fajne i cenne. Ale może powiem o tych, którzy nam umożliwili zdobycie tych pieniędzy i skąd my jesteśmy i dlaczego i skąd pomysły.
No właśnie, skąd środki?
O tak, bo chłopcy już drugi rok należą
Naszego klubu Nasza Ziemia.
do klubu Naszej Ziemi. Tak, klub już działa drugi rok przy naszym ośrodku. Jest to klub taki ekologiczny. Robimy różne rzeczy, nie?
Tak.
Spotykamy się, rozmawiamy, były i zagadki, gdzieś wychodzimy, karmimy kaczki, tak? Idziemy nad kumiele, robimy różne, różne fajne rzeczy.
Tak.
Fundacja Nasza Ziemia roztacza opiekę nad bardzo wieloma klubami. Wspiera nas merytorycznie, wspiera nas też finansowo przez możliwość udziału w takich konkursach. Fundacja Nasza Ziemia jest organizatorem, ale głównym sponsorem nagród w pierwszym projekcie jest firma Henkel. W drugim projekcie jest firma Żywiec Zdrój. I drugi projekt opiera się głównie na edukacji leśnej. Tam uczymy się o drzewach, o życiu w lesie.
Chłopaki, a co jeszcze chcielibyście, żeby się pojawiło w takich zajęciach? Czy jest coś, czego chcielibyście się bardzo nauczyć i marzycie o tym, żeby taki projekt powstał i żebyście mogli tego spróbować?
Tak.
Co takiego?
Ja chciałem, żeby taka przyroda była, co żeby ludzie szanowali, trawę nie śmiecili.
Czyli trochę taki projekt, który uczy, jak szanować, dbać o środowisko.
Tak. I nie łamać gałęzi.
Super. Tomek, ty chciałbyś coś zrobić takiego? Masz jakieś takie marzenie?
A może gdzieś chciałbyś pojechać w jakieś wyjątkowe miejsce, takie z przyrodą związane?
No, do Zakopanego.
Do Zakopanego. A co jest w Zakopanem? Góry, tak?
Góry.
Góry są.
Chciałbyś zobaczyć góry?
Ja już byłem.
Byłem, chciałbyś jeszcze raz, tak?
A, super, super.
No.
Dzieci lubią wycieczki, więc tam najprzyjemniej. Tam chyba najwięcej na takich wycieczkach, na wyjazdach można się nauczyć o przyrodzie.
I rozumiem, że wcale nie zamierzacie poprzestać na dwóch magicznych projektach z piaskołazem, sercówką i rzęsorkiem rzeczką.
Mamy nadzieję, że tak.
Rozumiem, że jeszcze wiele zapału i chęci i na pewno wsparcia członków klubu Naszej Ziemi zdecydowanie macie. No cóż, życzę Wam sukcesów i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.